Szanowni komendanci, funkcjonariuszki i funkcjonariusze oraz pracownicy cywilni Państwowej Straży Pożarnej, druhny i druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej. W tym roku patronalne święto strażaków łączy się z jubileuszem dwudziestopięciolecia ustawy o Państwowej Straży Pożarnej. Z tej podwójnej okazji pragnę wyrazić wielkie i szczere uznanie wszystkim strażakom, zarówno wykonującym swoją służbę zawodowo, jak i druhom ochotnikom za wasze zaangażowanie i ofiarność w działaniach ratowniczo-gaśniczych. Swoją wdzięczność kieruję również do pracowników cywilnych jednostek strażackich. Funkcjonariuszki i funkcjonariusze, druhny i druhowie. Jesteście stale gotowi śpieszyć na ratunek, gdy zagrożone jest ludzkie życie i zdrowie, mienie czy środowisko. Z poświęceniem, często narażając samych siebie na niebezpieczeństwo, niesiecie pomoc podczas pożarów, w wypadkach komunikacyjnych czy klęskach żywiołowych. Nazwa Straż Pożarna jest już dzisiaj za wąska, bowiem około siedemdziesiąt procent waszej aktywności dotyczy innych zagrożeń niż gaszenie pożarów. To świadczy o uniwersalności i znaczeniu waszej społecznej misji. Piękna i szlachetna dewiza strażaków Bogu na chwałę, ludziom na pożytek oznacza służbę Bogu i ludziom z gotowością do ofiary z siebie. Aby nie była ona jednak konieczna, modernizujemy straż zawodową oraz zwiększamy wsparcie dla druhów ochotników. Ochotnicze Straże Pożarne w Polsce to kilkaset tysięcy druhen i druhów oraz szesnaście tysięcy dwieście jednostek na terenie całego kraju. Nowy sposób przekazywania dotacji jednostkom O S P podkreśla ich bardzo ważną rolę oraz sprzyja racjonalnej trosce o spójność całego systemu ratowniczo-gaśniczego. Nawiązując do myśli prezesa Związku Floriańskiego Bolesława Chomicza, chcę mocno zaznaczyć, że w naszej ojczyźnie straże pożarne zawsze będą zajmować stanowisko im należne i godne, bo gmach każdy bez dzielnej i sprawnej ochrony istnieć nie może. Raz jeszcze wraz z całym polskim społeczeństwem dziękuję funkcjonariuszkom i funkcjonariuszom, pracownikom cywilnym Państwowej Straży Pożarnej oraz druhnom i druhom Ochotniczych Straży Pożarnych za waszą opiekę i pomoc, dzięki którym nikt w naszym kraju wobec różnorodnych zdarzeń i zagrożeń nie jest pozostawiony sam sobie. Wszyscy powinniśmy uczyć się od was pokory i altruizmu, jak uczył prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński. Człowiek dopiero wtedy jest w pełni szczęśliwy, gdy może służyć, a nie wtedy, gdy musi władać. Człowiek, gdy naprawdę jest wielki, nawet gdy włada, jest służebnikiem. Niech wasz patron, święty Florian, ma was zawsze w swojej opiece.